Witajcie, z tej strony Sebastian, jestem w tej chwili w Houston w Stanach Zjednoczonych i pokażę wam, czy zabiorę was na przejażdżkę niezwykłym pojazdem. To jest pojazd, którego nie znajdziecie prawdopodobnie nigdzie w Polsce. To jest, uwaga, tak, to jest wózek sklepowy dla osób niepełnosprawnych, ewentualnie osób otyłych zazwyczaj, tak to wygląda. Teraz za mną pewnie taka pani, może będzie ją widać, właśnie jedzie takim wózkiem. Zauważyłem, że to jest bardzo popularny środek transportu tutaj. Mnóstwo osób właśnie w środku w Walmarcie takim czymś się porusza. Sprawdźmy teraz możliwości jezdne. Jak to się obsługuje w ogóle? Mamy wskaźnik naładowania i teraz tak, jeżeli tą dźwignę pociągnę na dół, będę jechał do tyłu i uruchamia się dźwięk taki alarmowy. Jeżeli tą dźwignię, to jadę do przodu. Prędkość maksymalna jakieś 2 km na godzinę, więc szału nie ma. Ale emocje jak cholera. <laughs> Zobaczmy jeszcze, jakie to jest skrętne. Momencik, niech ten samochód przejedzie. Zobaczmy, jaki jest promień skrętu. Uwaga. O, praktycznie w miejscu się tym, widzicie, teraz zrobiłem o 180 stopni. No i tyle. Dobra, no to nic, pozdrawiam. <laughs> Trzymajcie się, hej.